25-letni Piotr R. prawdopodobnie za pomocą noża oraz młotka brutalnie zamordował niemal całą swoją rodzinę. Bez opamiętania roztrzaskał głowy własnej matki, kuzyna i wujka. Bliscy, a także sąsiedzi mężczyzny mówią, że już w przeszłości przejawiał skłonności do agresji. W ostatnim czasie miał też zachowywać się bardzo niepokojąco. W jego domu wielokrotnie interweniowała policja. Powstaje więc pytanie, czy tej tragedii dało się uniknąć i czy ofiar młodego mężczyzny, o czym mówią świadkowie, mogło być więcej? Ja nazywam się Bartosz Wojsa, a to jest Pokój Zbrodni.
Pokój zbrodni.
Do brutalnego zabójstwa doszło w nocy z wtorku na środę, z 14 na 15 października 2025 roku w niewielkiej miejscowości Barcice w powiecie nowosądeckim w województwie małopolskim. Początkowo śledczy byli bardzo oszczędni w udzielaniu informacji na temat tragedii. Ujawniono jedynie, że w jednym z domów znaleziono zmasakrowane zwłoki trzech osób, a czwarty domownik, młody mężczyzna, który niedawno opuścił mury zakładu karnego, jest poszukiwany przez służby. To on stał się jednocześnie głównym podejrzanym o sprawstwo zbrodni. Ofiarami byli jego 52-letnia matka Małgorzata, 45-letni kuzyn Krzysztof oraz 66-letni wujek Andrzej. Motywy działania agresora na tamten moment były owiane tajemnicą, podobnie jak szczegółowe okoliczności sprawy. Policja potwierdziła jednak, że do tego typu zbrodni faktycznie doszło. Prokurator Justyna Rataj-Mykietyn, rzeczniczka prasowa Prokuratury Okręgowej w Nowym Sączu, z uwagi na dobro śledztwa na razie nie chciała udzielać jakichkolwiek informacji, ale do mediów szybko zaczęły przenikać szczegóły. Jak opisywali dziennikarze Super Expressu, teren wokół posesji, na której doszło do tragedii, został szczelnie zabezpieczony taśmami. Policyjni technicy kryminalistyki wraz z prokuratorem prowadzili natomiast drobiazgowe oględziny miejsca zbrodni, starając się zabezpieczyć każdy, nawet najmniejszy ślad, który mógłby doprowadzić ich do sprawcy. Bezpośrednio po dokonaniu wstrząsającego odkrycia rozpoczęła się też zakrojona na szeroką skalę akcja poszukiwawcza. Na nogi postawiono funkcjonariuszy z okolicznych komend, w działania zaangażowano również przewodników z psami tropiącymi, które podjęły trop. Mundurowi przeczesywali okoliczne lasy, zarośla i pustostany. Sprawdzano też drogi wyjazdowe z miejscowości, a to wszystko po to, by nie pozwolić podejrzanemu uciec. Wieści o zatrzymaniu dotarły więc bardzo szybko. 25-letni Piotr R. został złapany w lesie w jednym z powojennych pustostanów, gdzie się ukrywał. W międzyczasie ujawniono, że zgłoszenie dotyczące zdarzenia wpłynęło do Wojewódzkiego Centrum Powiadamiania Ratunkowego dokładnie 15 października 2025 roku około godziny 7:30.
I dotyczyło odnalezienia ciał trzech osób w domu na terenie gminy Stary Sącz. Zawiadomienie złożyła krewna rodziny. Na miejsce natychmiast skierowano odpowiednie służby, które potwierdziły dramatyczne wieści. Niestety na pomoc poszkodowanym było już za późno. Wszyscy nie żyli. Możemy potwierdzić, że odnotowano trzy ofiary śmiertelne z obrażeniami głowy. Te obrażenia wskazują na udział osób trzecich w tym zdarzeniu. Sprawcą jest najprawdopodobniej syn jednej z ofiar, potwierdziła prokurator Justyna Rataj-Mykietyn z Prokuratury Okręgowej w Nowym Sączu w rozmowie z dziennikarzami Radia Eska. 25-letni Piotr R. również zamieszkiwał dom, w którym doszło do zbrodni. Lokalna społeczność nie ma o nim dobrego zdania. Na podstawie rozmów z sąsiadami reporterzy Super Expressu ustalili, że mężczyzna miał od dawna leczyć się psychiatrycznie. Często był agresywny. Co chwilę przyjeżdżała do niego policja albo karetka, zabierali go, na jakiś czas znikał i był spokój, ale wracał i wszystko zaczynało się od początku, przyznała jedna z mieszkanek Barcic. Ostatniej nocy obudził ją hałas u sąsiadów, około północy. Opowiedziała, że ktoś szedł chodnikiem pod jej oknami, potem od strony domu sąsiadów doszły ją odgłosy awantury. Ich pies bardzo szczekał, wręcz skomlał. Bałam się nawet przez okno patrzeć. Potem wszystko się uspokoiło, a rano przed ich dom podjechała policja. Potem kolejne samochody na sygnale. Wtedy zrozumiałam, że tam się coś strasznego musiało stać, stwierdziła kobieta. Z nieoficjalnych ustaleń medialnych wynika, że Piotr R. mógł mieć problemy z lekami psychotropowymi. Kolega mężczyzny twierdzi, że od kiedy podejrzany zaczął ich używać, stracił umiar i się uzależnił. A potem, tu cytat, zaczął świrować. 25-latek już co najmniej od kilku dni zachowywał się agresywnie. Już w piątek rzucał cegłówkami na ulicę, awanturował się, zaczepiał ludzi. Nikt jednak nie zareagował stosownie do sytuacji. Później doszło do tragedii. W tym momencie nie jest możliwe jeszcze określenie dokładnego przebiegu okoliczności zdarzenia. Nie są znane motywy działania sprawcy. Wszystkie te okoliczności będą weryfikowane w toku prowadzonego postępowania, jak również te działania związane z uprzednią karalnością mężczyzny. Ucinała prokurator Justyna Rataj-Mykietyn. Czy w domu ofiar rzeczywiście były podejmowane policyjne interwencje? Czy wdrożono tam procedurę niebieskiej karty? I wreszcie, czy tragedii w związku z tym wszystkim dałoby się uniknąć, jeśli reakcja służb i wymiaru sprawiedliwości wobec 25-latka była wcześniej bardziej rygorystyczna? To zaledwie kilka z wielu pytań, które nasuwają się w tej sprawie. Kluczowe było wówczas przeprowadzenie oględzin zwłok oraz miejsca ich ujawnienia. Ciała zostały zabezpieczone do badań sekcyjnych, które miały zostać przeprowadzone w Zakładzie Medycyny Sądowej w Krakowie w ciągu najbliższych 48 godzin. Tomasz Koszkul, sołtys Barcic, w rozmowie z Radiem Eska potwierdził, że podejrzany Piotr R. wpadał w duże szały i amoki. Wielka tragedia, trzy osoby nie żyją. Osoba, która dokonała tej zbrodni, prawdopodobnie miała problemy psychiczne, podkreślił sołtys Koszkul. O poszkodowanych mieszkańcy wypowiadają się natomiast raczej pozytywnie. Normalna rodzina, nie robili ludziom problemów, ani ludzie z nimi nie mieli problemów, opowiadali sąsiedzi.
Tymczasem Piotr R. po potrójnym zabójstwie trafił najpierw do policyjnej izby zatrzymań. Prokuratura wstrzymywała się z przedstawieniem mu zarzutów, ponieważ nadal nie przeprowadzono sekcji zwłok ofiar, która była zaplanowana na 16 października 2025 roku. Od mężczyzny pobrano krew do badań toksykologicznych, lecz na wyniki trzeba będzie poczekać. Wciąż tli się również pytanie o jego poczytalność i stan zdrowia psychicznego. Wśród wielu niewiadomych pojawiły się jednak kwestie, które stały się bardziej przejrzyste. Chodzi o szczegóły dotyczące przebiegu zdarzenia. Prokuratura po jakimś czasie przekazała bowiem, że ofiary miały rozległe obrażenia głowy, głównie rany tłuczone, które wskazują na niezwykłą brutalność sprawcy. Zabezpieczono przedmioty, które mogły posłużyć jako narzędzia zbrodni, a Super Express ujawnił, że prawdopodobnie chodzi o młotek i nóż, wbrew pierwszym doniesieniom, jakoby Piotr R. używał siekiery. Jednocześnie, gdy nagrywaliśmy ten odcinek programu, trwały przesłuchania wszystkich osób, które mogą posiadać jakąkolwiek wiedzę na temat tragedii, czy osób w nią zamieszanych. Każdy, nawet najdrobniejszy szczegół może okazać się kluczowy dla wyjaśnienia motywów, które doprowadziły do tego dramatu. W międzyczasie wyszło na jaw, że ofiar Piotra R. mogło być więcej. Śledczy ustalili, że Bożena R., ciotka podejrzanego, feralnej nocy spała poza domem. Gdyby w nim była, niewykluczone, że ona również padłaby jego ofiarą. Jeden z dorosłych synów Małgorzaty się wyprowadził, został w domu Piotrek, ale z nim zawsze były problemy. Mówiła w Super Expressie sąsiadka rodziny. Bożena, starsza siostra zamordowanej Małgorzaty, cudem uniknęła śmierci. Ona zajmuje się starszą, schorowaną sąsiadką, ponad 80-letnią staruszką. Od jakiegoś czasu u niej nocowała, na wypadek gdyby kobieta potrzebowała pomocy, spadła z łóżka czy trzeba było jej podać wodę, zeznała świadek. Właśnie wtedy, z wtorku na środę, pani Bożena też miała nocować poza domem. Niewykluczone, że to uratowało jej życie. Następnego dnia, gdy wróciła do domu, zastała ciała swoich bliskich. To ona wezwała na miejsce funkcjonariuszy i jeszcze tego samego dnia została przesłuchana przez policję. Drugi syn pani Małgorzaty, brat podejrzanego Piotra, jest wstrząśnięty. W Super Expressie powiedział, że nie wie, co tam się stało. To dla nas straszna tragedia. Zginęła moja mama, a Piotrek to mój brat. Nie jestem w stanie rozmawiać, wyznał mężczyzna. Dziennikarze portalu Wirtualna Polska ujawnili, że niecały tydzień przed makabrycznym odkryciem 9 października 2025 roku policja interweniowała w domu rodziny. Oficer małopolskiej policji, który zna kulisy, ale wolał pozostać anonimowy, przekazał reporterom, że tego typu interwencji było tam wiele i dotyczyły różnych spraw. Na przykład prób odebrania sobie życia czy demolowania domu przez tego 25-latka. Z tego co wiem, rodzina nie zgłosiła znęcania. Jak przyjeżdżali policjanci i widzieli, że człowiek się zachowuje irracjonalnie, to prawie we wszystkich przypadkach wzywali pogotowie. Decyzją lekarza trzeba było go przewieźć do szpitala na oddział, na obserwację, wyjawił informator Wirtualnej Polski. Potem, jak już wiemy, Piotr R. wracał do domu, jak gdyby nigdy nic. I koszmar znowu się zaczynał.
W piątek 17 października 2025 roku 25-letni Piotr R. usłyszał w końcu zarzuty potrójnego zabójstwa z zamiarem bezpośrednim. Jak przekazała prokuratura, jego wyjaśnienia, choć nie są formalnym przyznaniem się do winy, w praktyce potwierdzają, że to on stoi za tą makabrą. Z uwagi na dobro postępowania nie ujawniamy szczegółowej treści jego wyjaśnień składanych w tym postępowaniu. Ucięła prokurator Rataj-Mykietyn. Gdy nagrywaliśmy ten odcinek programu, wciąż nieznane były wyniki badań na obecność alkoholu czy substancji odurzających w organizmie podejrzanego. Wiadomo natomiast, że został on tymczasowo aresztowany. Sekcja zwłok ofiar wykazała z kolei, że przyczyną śmierci całej trójki zamordowanych były rozległe obrażenia głów. Na szczegółowe opinie biegłych, które potwierdzą, jakimi przedmiotami zadano te obrażenia, trzeba będzie poczekać co najmniej kilka tygodni. Teraz kluczowa dla dalszego postępowania w tej sprawie będzie opinia biegłych psychiatrów, którzy ocenią poczytalność mężczyzny w chwili popełnienia zarzucanych mu czynów. Na razie, biorąc pod uwagę zeznania świadków, wszystko wskazuje na to, że 25-letni Piotr R., leczący się w przeszłości psychiatrycznie, może zostać uznany za niepoczytalnego. Jeśli tak się stanie, zostanie on skierowany na przymusowe leczenie do specjalistycznej placówki. Ale jeśli biegli uznają, że był świadomy tego, co robi, może stanąć przed sądem. Wówczas za brutalne zabójstwo trzech osób będzie mu grozić kara dożywotniego więzienia. Śledztwo trwa.
Pokój zbrodni.
Kliknij w polecane materiały i poznaj najbardziej interesujące historie, które dla Ciebie przygotowaliśmy. Zasubskrybuj Pokój Zbrodni, aby nie przegapić najmroczniejszych i przerażających spraw. Bądź na bieżąco z tym, co porusza i intryguje.